Dobrze.
Brawo,
No.
Nice, ważna runda. Brawo, kurde.
Moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę i oglądajcie do samego końca, bo naprawdę jest warto.
No ale...
Jest, karton dojechał.
Nie.
Aż cofnę spokojnie.
On uciekł.
I co, rotujemy na B?
Zrotujmy.
Chodź ktoś ze mną jeszcze. Z tego A.
Dobra, idę, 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 idę.
Uwaga, bo to gdzieś być. Uwaga.
Idź śmietnikami.
Idę z wami.
Chyba wiedzą, jakby co.
Chodź, chodźcie, ej, szybko, szybko, bo oni będą wiedzieć.
Go. Dwóch, ej, dwóch, trzech A, coś takiego.
Chodźcie. Jeden spląta piaski.
Do prawej.
Linia.
Ninja.
Ninja. I spirala.
Gala.
Spirala.
O, przez ścianę.
Go.
Go A. Go A. Czy B nadal. Plantuję. Nie, kos mi dał.
O Boże.
No. Musimy zrotować.
Naprawdę?
Odpowiedzialne.
Myślałem, że dwóch nas jest.
Ja daję smoka na dorsek coś.
Musicie mówić, bo to jest ważny mecz, bo to Polaczki, wiecie, Sunray. Liczy się.
Mało.
Flash.
Poszedł smok na planta.
Dobra.
Flasha.
Nie ma flasha.
To.
Biało.
Pompa, pompa.
Po lewej pompa, po lewej.
Mam biało.
Jest tam, jest tam, uważajcie.
Do lewej. Do lewej, do lewej. Under.
Weźmy wbijmy po
Chodźcie w side.
No chodźcie.
prostu.
Ja jestem w side. Jestem w side.
Chodźcie, ja też.
Biało.
Plecy.
Plecy. A powiedziałem, że gram B. Okej, okej. Kio jest u nas.
O.
Ty grasz po taki już.
Nie pikuj Gardena.
Wiem.
Nie pikuj Gardena. Flashuję.
Case'y po najdzie. Biało na rampie.
Biało.
Smoka dali rampę. Dwóch B jest.
Piaski miał.
Party.
Dawaj już Newta. Szuję longa. Kio.
Chodź.
Short jest.
Lurkują, pamiętajcie.
Dwóch side.
Nie defuję.
No to, ale on nie skoczył.
Typował?
Dobra, wpierdalam się.
Apsy.
Aparty, aparty.
Under.
Leży. Wejdźmy może.
Biorę bombę. Biorę bombę.
Short. Skaczę. Paka, chodź, chodź paka.
No kurwa, drugie wejście miałem.
Białą mam. Weź się schowaj, ten co plantował.
Short został.
Drugi short.
Short.
Short. Let's go.
Gitara.
Nice.
Pod A jest jeden gościu.
Dobra, ja mogę za Kio. Kio, staj tego jak chcesz. Kio tylko mów, nie poddawaj się.
Nie pikuj mi tego gardenu.
Się no.
Nie pikuj.
Chodź, Adinek, pod B.
Chodź na IDLK, na IDLK chodź. Habi.
Nie, nie ma najda, nie ma najda.
Oho.
Ja rzucę tylko. Bo on rzucił ci najta z Elki. Wcześniej. Poszedł na IDLK, jest LK, 100%.
Ty?
<laughs> Balkon.
Przyjmuję mida. Grajmy 1-1.
No.
Chyba rampa. Rampa, no.
Tapsy.
Nie ma.
Go.
Brawo.
No i
My. Flash side idzie.
Dół, under. Short. Ja blisko. Tu gdzieś powinien być.
Aparty, aparty, aparty.
Biało. Biało.
No, do lewej.
Biało.
No.
B side.
Dobra, gdzie oni są?
Halo.
Gdzie oni są?
Na B.
Na koszu jest Oskar. No tam jest.
Zero ma, zero ma, zero ma.
Nice.
Jest na koszu, jest na snajperze.
Jeszcze jeden, spirala, spirala.
1A, 1B jest.
Pakę weź Newta. No nieważne.
Dobra, wyjazd, wyjazd B, wyjazd B, wyjazd B, wyjazd B.
1B jest.
Nice.
Nice, no to. Ja byłem na plecach i wam mówiłem, że jeden grał kiedyś.
Brawo, Newta.
B, 1.
Możemy dać tego najda na podest, jak chcesz. Jest side.
Nie, ja daję na ninja. Na ninja gra.
Leży.
Nice.
Tam smoka na dorsy i sobie podejdę.
No ale go nie słychać, cicho. Dół, under.
Mogę dać ci flasha na dorsy, jak będziesz podchodził.
Newta weź bombę i chodź po dwa. Jest pirala.
Spirala.
Gra.
Tata Tabinek.
Case'y, case'y.
I CT chyba jeszcze jeden.
Na lewo.
Side, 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 side.
Piasek, long. Teraz.
Wiem.
Już miesiąc B. Teraz.
No to
Leży. Możecie wejść.
Dawaj Newta, dawaj Newta.
Oni zrotowali tutaj. Trzech tam było.
Wejdź od CT.
Biało.
Loa ma, Case ma Loa, Case.
Biało.
No tak.
Jest case'y.
Case ma minus 50.
Cover.
Leży.
Brawo. 1 na 3, nie pierdolcie się. To jest Oscar.
CT.
CT. CT. No.
Brawo, Snarly. Let's go.
Patrz rampę, Kio.
Nie patrzę rampy na razie.
Newta cofnijmy, bo to będzie za
Dobra.
Case'y.
bardzo. Jest piask.
Dobra, jeden tam, drugi tam. Czyli ściągamy tak.
Aparty masz.
Jednego ściągamy tu, drugiego ściągamy case'y i wyjazd.
Weź pakę, kumplu.
Kurwa, prawie.
Weź tego hausa.
Apsek na nóż czeka, jakby co.
To. Musisz.
Biało mam.
Zetka był jeden.
Plantuję. Plantuję B. Dobrze.
Dorsy.
Startuj.
Apsy chyba
Dobrze, no.
Dobrze.
ostatni.
Balkon. Nie ma balkona.
Piki strzeli.
Szybsze piki robi się.
Dobra. Te smoka tak to.
Plecy będziemy mieć. Plecy!
Under minus 90, ej.
Plecy! Dół.
Ilu plecy?
Dół wchodzi.
Dwóch.
10 HP ma gościu.
O!
No dostał kosę.
Nejda masz, nejda masz.
Nie masz.
Nie.
Dziękuję.
Na czas.
Niby.
Garden, garden.
Dobra. Garden my.
Obity, minus 50 ma.
Case.
Nie pikujcie na niego. Dobra, dostał skana, dostał plant.
Po nejdzie jestem.
Nie pod was.
Biało mam.
Pomóż im, Andrzej. Dorsy.
Biało mam.
Dorsy to.
Cicho.
Spirala.
No dostał.
Wasz czas.
O, już jakaś winiarnia mnie zabije.
Dawać, dawać, dawać. Dawać, wyjdź z drugiego wyjścia. Drugie wyjście, wyjdź już. Aha. Dobra, side do prawie, nie? Zetka jeszcze doszedł.
Plantuję.
Zetka doszedł.
Plantuję. Zatka. Zatka.
Dobra.
No, spoko.
A.
A.
Kio zostaw na B.
Ogień, A. Dobra.
Jest jeszcze short, short, short.
Idę wam pomóc może, co?
Nie pikujcie, Kukio.
Poczekaj, Q.
Tam idzie są.
Jest, wchodzą, wchodzą P.
B, B, belong.
Paka? Paka, dobra.
Nie ma.
Good.
Brawo.
Dobrze.
1 A, CT1.
Ej, no cytki.
Dorsy. Nie ma. Zetka.
Miuta, dawaj, teraz.
Nice.
Brawo.
Ja czekam z pompą tu.
Ej, midem mogą lecieć.
Belong.
Tunel to jest.
Belong i dorsy, dorsy, dorsy.
Ej, boost.
Chodź, busta.
Adinek, boost, dawaj. Ja tobie
Dorse, dorse,
Ja
daję, chodź.
dorse.
tobie?
Na spokojnie.
Piaski.
Brawo.
Dobrze.
No stres, no oni jako grali, nie?
Mhm.
Ta, kille.
Super. Dobra, to ten, no to gramy tak samo, tylko że, bo bądźcie czujni, bo mogą grać na daleko. Mają teraz pewnie jakieś fale. Albo scope'a mają jednego. Może dwa. Adinek.
Wiem, po to dużo.
Jest ten, filar.
Idę belonga.
Filary ma mało. Celowany jest na drugie wejście.
Jest apsy.
Apsy trochę.
Jest drugie wejście.
Ja pójdę, zrotuję, zostawiam was.
Wchodzą coś A, 3A.
Go
Kabi, ja cofam, bo ja mam... No amo.
Drugie wejście, patrz drugie wejście. Ale weszli.
No amo nie miałem.
Paka.
Dostał Newta.
A dużo.
Dobra, ja zrotuję, co?
Rotujcie. No.
Side na A.
Też side.
Side new to jest jak coś.
Wiem, wiem.
Patrz ci górę.
190 masz.
Patrz ci górę. Patrz mi dół.
Plantuję Newta.
Poczekaj, Niutku.
Aparty.
No kurwa, reload. Jebany. Góra. Dwóch.
Nie da się na niego grać.
Midas macie. Rotuję.
Leży, mid leży.
Gościowi nogę widać i kurwa zabija tak.
Nice.
Daj czas.
Dobra, cicho, cicho. B.
Rampa, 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 paka.
Sajda wyszedł.
Fire.
Mam.
O. Cicho.
Plantuję.
Bomba. Bomba.
Ej, ej, drugie wejście wchodzi, ja nie patrzę.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Zamykam od mida.
Gdzie on jest?
Apsy, apsy został.
Graj czas.
Apsy. Minus 10. Co jest?
Nie ruszujcie.
Na spokojnie teraz, na spokojnie.
Ja jestem na midzie, spokojnie.
Bez Lunor.
Aparty.
Zeskoczył tu.
Aparty.
Bodajże.
Ta?
Ta.
Nie.
Fejkował chyba.
No to co on skoczył?
Fejkował.
Dobra.
Fejkował.
Znajduję go.
Tarni, możesz iść na A?
Idę.
Drugie wejście idź. Idź drugie wejście z nim.
A. B, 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 sorry, przepraszam. A, dobrze, sorry.
A.
Dobrze, mamy pakę.
Apsy, zaskoczył mnie.
Paka, paka.
Dojazd, dojazd do B, dojazd do B. Nice.
Paka jeden.
Nice. Jeszcze jeden. Dobrze. Nice.
Brawo. Jest B? 100%?
O Boże, nie.
Nie, konektor.
No, coś pod B.
Daj mi boosta może, Habi. Czekaj, czekaj.
Znajdują, flashują. Flashuję.
Tam na B.
Smokuję, smokuję tu wszystko, spokojnie. Nie pikuj, nie pikuj, nie pikujcie.
Paka, paka B gdzie? Dajcie na jeden na ten drugi.
Wjazd. Będzie wjazd.
Zajdzie już.
Już wchodzą?
Dobra, masz kosę, frajerze. Jeszcze dwóch.
Dali boosta sobie na piachu.
Dostał.
Weszli.
Trzymaj ich.
On plantuje.
Piach, piach, piach.
Na prawo.
Long jest.
Brawo.
Dobrze, nice.
Brawo.
Ja daję boosta, Adinek idź sobie.
Idź sobie, taki jesteś właśnie.
Znaczy, no wiesz, no. Coś a, smoke.
A.
Lecą. Macie tam.
Był kiedyś drugie wejście, Hubert.
Patrzcie mi, kurde, apsy.
Ty holu, mów, że wychodzisz stąd. Aparty, nie? Czy under?
Ile ich macie? Ile? Ile?
Minus 80 under.
Bomba jest, dwóch mamy.
Dobra, macie pakę.
20 HP, jeden gość ma.
Idę do was, idę do was.
20 HP.
No.
Stój, stój, stój już, Habi, stop.
A.
20 HP ma?
Tak, jeden.
Co jest?
Idę.
Gdzie ty jesteś?
Stój.
Nie wiem.
Nice. Jeszcze jeden.
20 HP. 20 ma.
Czeka.
Lewo, pani.
Nie pikuj, ty Habi, nie pikuj.
Chyba rotuje, chyba rotuje, chyba rotuje.
Rotuj.
Zostaw.
Ja
Kio, zostaw.
Dobra, ja sobie przeskoczę.
pójdę na B solo.
Poczekaj. B już jest, nie?
Nie.
Czekaj.
No bo flash jakiś by leciał.
A to zostań na A.
Huberta.
Zostań na A.
Wiedziałem o CT. CT. 20 HP ma. Kur...
Gdzie idzie?
Do A poszedł, do A poszedł.
Którędy?
20 HP ma. No longiem poszedł.
O, longiem. No short. Nice.
Time.
Dobrze.
Nice,
Brawo, Habi.
Nice.
ważna runda.
Super.
Brawo, Hubert.
Nice.
Tyle lubię, ale dobrze.
Ola.
Gdzie wy tam we dwóch?
No tutaj chodź.
Ja? Dole.
O Boże, zjebałem.
A.
Lećcie A, lećcie A, lećcie A, lećcie A, lećcie A, lećcie A. Ja zostaję.
Aparte.
Wchodzą A chyba.
Tak, aparte.
Poziom też nie. Poziom to by 150 tysięcy.
Pomóżcie w tym sajcie, guys.
Jest za dużo. Patrzę shorta.
Nice.
Leży.
Jeszcze jeden apsy. I short jest.
Under.
Nie rotuj chwilę.
Paka.
Już paka, ale też...
O, idę do was.
Podwójny pik był.
Idę do was.
Nie wiem. Oni chyba rotują nawet.
Nic, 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 Tio, nic.
Rotują na B. Rotują B.
4.
A, są.
Idź na B ten
Mida.
Jest B, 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 B.
zrąbacz.
Są, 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 są.
Mid.
Chodźcie tu. Mid.
No XD. No na B, gościu.
Czasu nie mają.
Dawaj. Musisz pakę zabić.
Leży bomba, nice.
Super.
Na czas, na czas.
I czas.
Zero.
Czas,
Mid
Nie ma czasu.
spokojnie.
29. Czas, czas, czas. Nie zdąży.
Sorry.
A, są, no.
Under.
A, party.
Lećcie, lećcie tam, lećcie tam, lećcie tam.
On cofa mnie.
Ej, short jest. Ej, chodź shorta ktoś, bo nie, bo mam przypał.
Pikuj okno, short.
Short.
Nie pikuj gnuta.
Aparty.
Rotują chyba, ej.
No, mogę ratować.
Nie.
Białe.
Nice, jeszcze jeden aparty.
Bomba, bomba apsy.
Ja nie wiem, czy nie od mida.
Shorta nikt nie patrzył.
Patrz.
Mid.
Mid, mid.
No właśnie.
Bomba apsy, bomba apsy.
I last mid. Nie musicie na fraga, spokojnie. Ej, paka do B, paka do B szła.
Bombę chyba.
Tam tu.
Brawo, bomba.
Nice, jeszcze jeden.
Dobra.
Jeszcze jeden tam gdzieś mid.
Ale ładnie, fajny.
Okay.
Ten piko.
Bez kity.
Ciszej jeszcze.
A to jest słychać przez
Rampa, rampa,
Rampa.
ściany.
rampa. Brawo.
Nice.
Uważajcie na tym B, dajcie sobie flesze w pierwsze tempo, bo to różnie może być.
Czekam to tylko na Naida.
A coś?
Dobra, nie pikuj Newta. Nie, Newta tam nie pikuj nawet.
Ja tylko pod info, wiesz?
Dobra, dobra, dobra. Cii. Cicho.
Underem.
Short. Short, short, short ma 30 HP.
Dobra, idziemy.
ZK, ZK jest chyba.
O! Dwóch side, znaczy jeden side i dwóch upsy.
A, cisza na razie.
Pod B coś.
Ej, flashuję mi da.
Ja rotuję chyba.
Flash mid idzie.
Na long leci najdy.
Nice.
Najdę rzucają
Smokuję.
Przewaga.
na mnie.
I nie pikujemy.
Już ich nie mają wejścia.
Ja rotuję do Huberta.
Daj mi smoka.
Chyba że lecę na TTB na dole. Dobra, kurwa.
Drugi mid.
Gdzie znajdowali cię?
B long.
Long jest, był.
Ej, ilu było?
I dwóch.
Trzech, bo tu trzy najdy poleciały.
Ej, mid może być.
Smoki pod B.
Rotować?
Nie
Rotować?
Nie, zostań sobie na longu.
wiem.
Na longu zostań.
Norte.
No.
Jest A, jest gościu na
Ja rotuję. Dobra, nie zostań.
Lećcie, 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 lećcie. Ja zostaję.
Happy na kontakt zagrajmy.
A. Ja dałem smoka na party.
Short. Będzie short. Smoka mam.
Dali smoka nam.
Dałem smoka, będą wchodzić.
Mam flesza w razie W.
Ej, flash A! B! B lecą!
B, B, dorsy, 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 paka dorsy.
B, B.
Paka. Dobra, tam jest tylko dwóch. Wejdźmy na nich.
Będą lurki. Musicie szybko działać.
Dorsy, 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 dorsy. Zaraz CT będzie, Newta.
Za ścianą? Co jest?
Aparty. Dobra. No spokojnie.
I czekamy na nich.
Zmień pozycję. Konektor. Nie raszuj tego mi za po co, byku.
Ja.
Rampa.
Aparty.
Dałbym mu flasha i bym wyjechał.
Aparty masz cały czas, nie?
A,
Rampa był?
Dobra,
jeszcze nie
Strzelaj, żebyś dojechał.
house, house, house.
cofnąć.
Paka zero. Zero.
Nie pikuj minuta. Idzie, idzie tu, tunel.
Flashuję.
Na spokojnie, nie ma... Rampa.
Biało ma. Jeszcze jeden.
Rampa, lol.
Nice.
On się tepa!
Naprawdę?
A, wychyl garden.
No nie zdejmę, bo mam smoka od kogoś.
Jest garden.
Nie bij się.
Garden dwóch, trzech garden.
Kurki.
Idzie zigzaganie tam.
Tworzą dalej. Ma takie F kurwiające, że cię odrzuca,
Coś A, 3.
Jeden.
a
A, wbili już.
Under, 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 under. Under.
Dobrze, nice.
ci kurką
Stójcie!
Side, side.
Nice jeden.
Side, side, side. O, najduję.
5 HP ma side, tak. 5 HP.
Ginie.
Nice.
Już nie ma 5.
A nie, jednak nie ginie. Nie. Dobrze.
Nice! Brawo.
Jezus, nice.
Brawo.
Nie pikujcie.
Habi, cofnij, cofnij, Habi.
Spokojnie, Mika.
Bo drugie wejście jest.
Jest?
O, wiedział o twojej pozycji.
Się dobrze ustawieni. Zostawcie tak. Jak jest.
Apsy.
Nie pikujmy tylko.
Drugie wejście, a short jest.
Short. Zobaczyć to.
Ja już patrzę tam.
Aparty. Dwóch aparty jeszcze. Paka chyba.
Idź A1.
Jeszcze nie.
Są, wyszli. Dobrze, dobrze.
Brawo.
Last.
Ostatni kuchnia, kuchnia.
Brawo, ładnie.
Czas.
Nie!
nie ma.
Right.
Minus 26.
Na blisko.
Tu?
Brawo.
Brawo.
Dobrze, nice.